Nie przeocz tej krótkiej minuty modlitwy, która może odmienić twoje życie. Zatrzymaj się na chwilę i pomódl się ze mną. Wystarczy jedna minuta, by Bóg mógł zmienić twoje życie. Zachowaj to wideo i udostępnij je przynajmniej jednej osobie, aby pobłogosławić jej życie. Wszechmogący Boże, Ty widzisz mój ból, moje bezsenne noce i łzy, których nikt nie rozumie. Dziś odrzucam strach, chorobę i porażkę, które próbują mnie przygnieść. W imię Jezusa powstaję i rozkazuję, by każde zniechęcenie i każde przygnębienie odeszło z mojego życia. Ogłaszam uzdrowienie mojego ciała, pokój mojego serca i zwycięstwo w moich planach. Panie, spraw, abym był silny w próbach, tak jak Dawid, który z wiarą stanął przed Goliatem. Niech moje doliny staną się świadectwem, a mój ból zwycięstwem. Nie ma takiej siły, która mogłaby powstrzymać Twoje dzieło w moim życiu. Jeśli wierzysz w moc tej modlitwy, napisz w komentarzu: Z Bogiem pokonam każde wyzwanie. Powiedzmy razem: Amen. Udostępnij tę modlitwę tym, którzy potrzebują zachęty. Niech wiara i zwycięstwo rozprzestrzeniają się dalej. Amen.